Jaca Murański!
<laughs> So, jest pytanie, czy będą dymy. Słuchajcie, no tego się chyba nikt nie spodziewał. Pan Jacek Murański, czyli odzwierciedlenie tego słynnego słowa dymy, zawalczy na gali Fame M M A trzynaście.
Byłem w totalnym szoku.
Panie Jacku, witam w naszych tutaj szeregach.
A witam wszystkich serdecznie, witam w jaskini Lwa. Wiem, że może niekoniecznie tutaj wszyscy pałają do mnie sympatią, ale w ogóle mi to nie przeszkadza. Wręcz przeciwnie.
To jest biznes.
No to mam przeciwnika.
Panie Jacku, tak jak mówiłem na poprzedniej części, pewnie pan słyszał, no był pan głównym bohaterem gali Fame M M A dziesięć bez walki, co jest no niesamowite. Co pana skłoniło po tylu niemiłych słowach skierowanych również w stronę federacji, w drugą stronę też była ta niechęć. Co skłoniło pana do właśnie zawalczenia w tej organizacji?
Pieniądze.
To ja może wrócę do tego, co tutaj słyszałem. Arek Tańcula powiedział, że Mateusz jest teraz grzeczniejszy czy delikatniejszy, ponieważ hejt nie jest sposobem na rozprogram-, roz-, <laughs> na dobre przedstawienie walki. I to mówi chłop, który u Boxdela zaprosił tą wywłokę Konrada Niewolskiego, żeby mnie poniżał. I to mówi chłop, który zaprosił Konrada Niewolskiego. No, nie będę rozwijał tematu, bo większość wie, was wie, o co chodzi. No, no hipokryzja, hipokryzja, Himalaje hipokryzji.
Panie Jacku, padło bardzo dużo słów przed ostatnią galą, również pomiędzy innymi galami, dużo ludzi.
Ja tylko powiem jedną rzecz. Beka trochę yy, ten.
Jest pan ogólnie wielką niewiadomą.
<laughs> Będzie się bił w końcu.
My nie wiemy, jakie pan ma umiejętności.
Pła, pła.
Nałożył pan według mnie na siebie też taką dużą presję, bo ludzie bardzo dużo wymagają od pana.
Fajnie w chuj.
Czuje pan tą presję, że trzeba się zajebiście pokazać w tej klatce?
Ja nie czuję żadnej presji.
Kolejna sprawa. Jakie to będą, e, czy będzie pan też dążył do walkach na warunkach tych ulicznych? Wiemy, że lubi pan te łokcie, e, ciosy z głowy. Jak to będzie wyglądało?
Znaczy, jedną walkę mam tak podpisaną, także ja już jestem, yy, no jeżdżę na rowerze, na rolkach, także jestem w przygotowaniach.
O!
Coś tam popływam. A tutaj wiem, że regulamin stanowi inaczej, jak federacja ogłosi przeciwnika, bo wiem, że ma być to main event bądź co-main event na trzynastkę, to wtedy spojrzę mu w oczy, temu przeciwnikowi i zaproponuję warunki takie, żeby, żeby go bolało. No bo Bo go, bo go musi boleć, bo to wszystko się zatoczyło, to wszystko jest tutaj, powiem wam tak.
Czyli jest konflikt.
A, konflikt to jest mało powiedziane.
Ło.
Wyszedłem od Konrada Niewolskiego i wrócę do Konrada Niewolskiego. Nie będę oczywiście ujawniał, e, ujawniał nazwiska, to jest oczywiste.
Nie możemy.
Natomiast w podtekście jest Konrad Niewolski. E, kto będzie tam kumaty, to sobie poszuka. E, i, i to będzie taka walka korespondencyjna. Została zabrana mi godność, próbo-, próbowano zabrać mi godność, mój honor.
Popek?
Obrażono moją kobietę. Aszunia, pozdrawiam cię serdecznie. Dla mnie filarem jest rodzina. Moja kobieta była przy mnie w najcięższych momentach, wtedy, kiedy byłem w ciemnej celi, niepra-, bezprawnie, niesprawiedliwie, na zasadzie pomówienia. A ta sprawa też wraca, także będziemy też to tutaj wałkowali. Moja kobieta wytrwała przy mnie, jest dla mnie największą wartością i to ostatnie słowo decydowało o niej. E, została poniżona, obrażona przez Konrada Niewolskiego, przez tą wywłokę i w tej chwili decydującym, decydującym aspektem, dlaczego ja tutaj jestem i będę mógł korespondencyjny pojedynek z Niewolskim toczyć, to będzie zemsta. Tak, to będzie zemsta, a ostatnie słowo należało do mojej kobiety.
Super. No myślę, że będzie się działo na gali Fame M M A trzynaście. Panie Jacku, jest mi niezmiernie miło, że dołączył pan do nas. Były różne też animozje, ale to jest show, to jest właśnie o to chodzi, to są te dymy, które, których trzeba. I wiem, że dużo osób czekało na pana walkę w tej organizacji. Super, widzimy się na kolejnych konferencjach, nie mogę się doczekać.
Hubert, jest akcja, jest reakcja.
Słówko. Akcja, reakcja, dokładnie. <laughs> My się już znamy trochę, także wiemy, o co chodzi. Panie Jacku, jeszcze raz. Dzięki wielkie, czekamy na Fame M M A trzynaście, konferencję. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Wielkie brawa dla pana Jacka.
Ogólnie jeśli chodzi jeszcze o Murańskiego, to warto tutaj wspomnieć, że ten ziomek jest, poza tym, że jest totalnie pierdolnięty, to jeszcze kurwa krzywdę ludziom wyrządza. Między innymi yy, ja w sumie byłem u tej osoby w klubie parę razy, więc trochę znam tego typa. Yy, chodzi tutaj o, o Dawida Karakana. To ten kurwa przygłup tam mówił, że on mu, on mu właśnie tego Mateusza pobił, czy jakieś kurwa tam inne rzeczy. Od frajerów go nawyzywał. Więc no, no oni ogólnie są śmiesznymi postaciami, ale to są jakieś kurwa totalne wykręty intelektualne, nie? Uważaj na słowa, będziesz z nim siedział przy stole, wuja. W chuju mam go, kurwa, i tego, i tą jego łysą pałę. Jest po prostu, jest zabawnym zjebem, nie? To jest ten moment, w którym się nie śmiejesz z kimś, tylko z kogoś. Więc no. A kurwa, ja mogę siedzieć, ja mogę z nim, <laughs> będę siedział z nim przy stole, kurwa. Żeby ze mną usiąść do stołu, to trzeba sobie zasłużyć. Dostałby gazem po oczy i tyle, i krzesłem, kurwa, po żebrach. Ja się nie pierdolę, ja naprawdę jestem w swoim prime, nie? Jak nie Popek, to ja jestem gotowy.
Poznajmy zawodników, którzy pojawią się w trzeciej części konferencji Fame dwanaście, a są nimi.
Mam weedu cały balon, cały balon, nie wypełniony helem, a wypełniony trawą. Coś ci nie pasuje, idź pograć w Makao. Chcesz podbić posztunie, to podbijaj śmiało. Leci balon, szykuj działo. Wszyscy na zielono bawią się, a nie na biało. Leci balon, szykuj działo. Wszyscy na zielono bawią się, a nie na biało.